Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia. Chorzowski Klub Rowerowy oraz Hospicjum w Chorzowie już po raz ósmy zaprosili na rowerowy rajd nadziei. Jak podkreślają organizatorzy, taka forma ma pokazać, że hospicjum można pomagać na wszystkie sposoby, nie tylko pracując bezpośrednio przy łóżku chorego.
Rajd, który pojedzie dla Hospicjum Chorzowskiego, na rzecz Hospicjum Chorzowskiego i podczas tego rajdu tutaj na starcie, jak i na mecie w skansenie zbierać będziemy pieniążki właśnie na wsparcie tej naszej chorzowskiej placówki, na zakup leków, sprzętu medycznego dla pacjentów, na bieżące funkcjonowanie właśnie hospicjum, które pomaga pacjentom z zaawansowaną chorobą nowotworową, pomaga w Chorzowie i w Świętochłowicach. Przejedziemy przez ulicę Chorzowa, przez ulicę Świętochłowic również i rajd zakończy się w skansenie podczas Śląskich Godów.
Dzięki tej akcji każdy może włączyć się w charytatywną działalność hospicjum. Każdy może pomóc niezależnie od wieku. Rajd zorganizowany został w ramach dwunastej chorzowskiej kampanii Pola Nadziei.
W Chorzowie odbyły się obchody dwieście dwudziestej ósmej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. W trakcie okolicznościowego przemówienia wiceprezydent miasta Wiesław Ciężkowski zwracał również uwagę na niedawno obchodzoną rocznicę przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku Polska dołączyła do Europejskiej Wspólnoty, stając się pełnoprawnym członkiem Unii Europejskiej. Dlatego obok biało-czerwonej na ulicach naszego miasta również powiewają niebieskie flagi z dwunastoma złotymi gwiazdami.
W czasie trwania uroczystości nie zabrakło także słów nawiązujących do dziewięćdziesiątej ósmej rocznicy wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego, które miało miejsce w nocy z drugiego na trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dzień wcześniej na terenie dawnej chorzowskiej jednostki wojskowej odbyły się obchody związane ze Świętem Flagi, które w Polsce obchodzone jest już od piętnastu lat.
Biel to symbol czystości, lojalności i szlachetności. Czerwień wyraża odwagę, poświęcenie i waleczność. Cenny symbol państwowej tożsamości, symbol przynależności do wspólnoty i wreszcie symbol suwerenności okupionej krwią wielu pokoleń Polaków. To nie tylko insygnia, ale spuścizna historyczna całego narodu.
Momentami kulminacyjnymi obu uroczystości było złożenie wiązanek pod pomnikiem poległych żołnierzy siedemdziesiątego piątego Pułku Piechoty oraz pomnikiem Powstańca Śląskiego. Cudowna lampa Aladyna to spektakl taneczny dla dzieci przygotowany przez Studio Tańca Współczesnego Tendi. piątego maja w Chorzowskim Centrum Kultury przedstawiono opowieść o zaczarowanej lampie z ukrytym w niej spełniającym wszystkie życzenia duchem dżinem.
Zdecydowałam się na zrobienie przepięknej baśni Cudowna lampa Aladyna. Miałam zamiar zrobić tę bajkę już dawno, teraz w końcu przyszedł czas, żeby sięgnąć właśnie po ten tytuł. Tańce etniczne Dalekiego Wschodu są po prostu no, magnetyzujące, więc jakby to chciałam wykorzystać, że i ta ich kultura jest tak barwna, wbrew pozorom tego, co może my myślimy, i bardzo bogata. Także są i piękne te kostiumy i, i wszystko i jakby tego mogłam w tym momencie użyć.
W chorzowskiej Galerii M M można oglądać grafiki Kai Renkas w ramach jubileuszowej wystawy piętnastolecia jej pracy twórczej. Artystka w dwa tysiące czwartym roku ukończyła z wyróżnieniem Wydział Grafiki na Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach oraz malarstwo na Wydziale Artystycznym Uniwersytetu Śląskiego. Od tamtego czasu uczestniczyła w kilkudziesięciu wystawach w kraju i za granicą, między innymi w Niemczech, Francji, Japonii i Meksyku. Chorzowianka także aktywnie włącza się w promowanie sztuki plakatu na Śląsku, za co między innymi została odznaczona nagrodą prezydenta Chorzowa w dziedzinie kultury.
Technika, można ją tak najprościej nazwać, że jest pewnego rodzaju kolażem, takim już teraz może troszkę bardziej cyfrowym, dlatego że wszystko sklejam, łączę w całość w komputerze, aczkolwiek korzystam z wielu takich realnych jakby materiałów istniejących, jak stare ryciny, jakieś stare papiery podniszczone, książki, stare fotografie. Też dużo elementów dorysowuję do tego wszystkiego, no i później łączę już jakby w jedną spójną kompozycję w komputerze.
Pracę Kai Renkas można oglądać w Galerii M M do dwudziestego siódmego maja.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.